Cześć, jestem wojownicyM, to jest kolejny odcinek z trybu wyprawy, gramy z Liechtensteinem. Jeśli wygramy, otrzymamy zawodnika z ławki. Będziemy w posiadaniu jednego nowego elementu układanki. Będziemy mogli zbudować trasę Liechtenstein-Litwa. Tak. Nie odblokujemy żadnej grupy albo kraju. Jeśli przegramy, nie stracimy żadnej trasy. Tak jak mówiłem, ten zmienię na zawodowiec. O, już zmieniam wcześniej. Nie widziałem. Bo teraz Central. Popisz się, popisz się, Central. Razem z Fabregasem. Fabregas taki wolny. Już mój zawodnik jest nawet szybszy od niego. On ma 77, on ma 72. Dobra, to jest tak strzela. O, leciutko. Ale pięknie, gol! No żeby tak było, naprawdę. Dobra, Liechtenstein rozpoczyna. I Burszter przy piłce. Najlepiej to jak ja wysuwam jakiemuś zawodnikom lepszemu. Centralowi, jak ja tu będę wysuwał, to już mam szansę, bo jest szybki, 80. Jakby tu on był Messi, to by było super. I wysuńcie do Benhaima, ale Troxler zabiera piłkę. I Fabregas ma piłkę. Fabregas wysuwa centralowi. Central i Troxler faulował go, odepchnął go i nie widzieliście to. Główka. Trybojewicz. Benhaim. Benhaim podanie Trybojewicza. Trybojewicz. Trybojewicz! Trybojewicz strzał z dystansu! Obok słupka. To niemożliwe, niemożliwe. To żebyście znowu do karnych grali. To będzie najfajniejsze. O. Fabregas w piłce. Fabregas podaje do Trybojewicza. Trybojewicz. Trybojewicz wysuwa centralowi, ale nie wiem. Muszę zobaczyć, jaki jest szybki ten Trybojewicz jest. Trybojewicz. Lewy środkowy pomocnik. A on jest wolny. W ogóle jest słaby. A ten Costanzo? Szybki? Costanzo powiedziałem. Dobra. Trybojewicz. Muszę teraz czekać. A teraz patrzymy. Dobra, już. Takoli, Fabregas. Wytrzymałość ma dobrą Fabregas. A ten to zwinność ma dobrą. A ten to szybszy jest. Żartuję. Bufego. A czy teraz?
A ten to przyspieszenie ma dobre. 62 na bramkarza. Bursztel. Bursztel. Mister. No i złe podanie i jest piłka dla wojowników. Vilasi, Fabregas, Vilasi, Michikow, Fabregas, Vilasi, Fabregas, Vilasi, Benhaim, Fabregas, tak, Fabregas, Fabregas w piłce, Fabregas, Nie, Joxel w piłce. Dobra, jest rzut z autu. Vilasi, Fabregas, Benhaim, Benhaim i Fabregas. Fabregas! Jak to spudłował Fabregas? Ja się załamuję tym. Drugi mecz i za chwilę porażka. Fabregas, Tribojewicz. Ten mecz to ledwo, ledwo. Dobrze, <laughs> że znam troszkę ich taktykę. Strzelania karnych. No bo tak ja nieraz tak zawsze mam, że teraz oni tak strzelają na lewo, w prawo i faul powinien być. I teraz naciskaj, bo <laughs> naciskaj go. Chyba może był. Zabrał mu piłkę. Weisler. Flejnik, Flejnik ma okazję. Flejnik, nie ma ślizgu, nie udało się. Michikow. Fabregas. A to jak ja wygram z Hiszpanią na takim poziomie? Tribojewicz, Tribojewicz, Benhaim. Benhaim, Tribojewicz, Tribojewicz, Benhaim, Benhaim, Benhaim! Prosto z zawodnika. Byłby gol. Fabregas dośrodkowuje. Bardzo ładnie. I gol! Nie, to jest rzut rożny. Jeszcze powiedzieć i gol! Jaki? Co? Że to się od zawodnika odbiło. Co to już oni, nie wiem. Balona ze mnie robią? Ale błąd, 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 ślizg, ślizg. Ślizg zrób. Szkoda, że ja nie mam Piszczka na obronie. To wiecie, jaki on szybki. Nawet na atak by się przydał. Piszczek. On taki szybki, on jest najszybszy od Fabregasa. I central. Central, szybko, Troxler jest przy piłce i Benhaim strzela, ale jak broń. Bo ten Piszczek jest tak szybki, że on nawet na obronę się by na wszystko by nam się, na wszystkie pozycje by się nam przydał. To tylko powiem.
Tego bym wysunął. Ale nie posłucha mnie. Bo jeszcze wiecie, czemu nie posłucha? No byłby spalony. Oh my god! Ciśnij go! I przypił. A ten fajny mi wybija piłkę. Nadal 0-0, żeby do tej pierwszej połowy, do końca połowy było po 0. Wybij to tam. Idź sobie sam. Idź piłko, 3 minuty doliczył. Ale dziwny sędzia. Ale Tokoli ma szansę. Tokoli ma szansę. Tokoli 1-0. Mówiłem, żeby już skończył pierwszą połowę, a tu wygrywamy. Przed końcem pierwszej połowy. O i sorry, że mojego brata nie ma, no bo mój brat może później będzie nagrywał. Może później w innych odcinkach. Wtedy nagrywał, ale teraz nie wiem, czy będzie nagrywał ze mną. Ma inne tam serie do prowadzenia. Polivano. I czy teraz to będzie ładna kontra Liechtensteinu, a ja mam 6 strzałów, a on ma 0. Michiko, wybij to, wybij to, nie tak. Główko, dobra. Jest, udało się. Udało się. 1-0 jest. O, ma lepsze posiadanie piłki, nie, a ja mam 6 strzałów. Strzałów, a on 0. Po raz pierwszy do pierwszej połowy mam... On ma 0 strzałów. Z zawodowcem. Central. Central. Costanzo. Costanzo i faul na żółtą kartkę powinien być. Central. Fabregas. Fabregas. Benheim gol! Nie ma. I mów tak jak mówiłem, żółta kartka. No. Mogłem sobie zostawić na rzut wolny, bym dośrodkował i może bym strzelił gola. Dobra. Nic się nie stało, Fabregas dośrodkowuje. Główka nie ma. Jak broni. Bufek gra. Costanzo. Central. Central nie udało się. Ejstrele. On się fajnie nazywa Ejstrele. Bergmister. I Bufek go wybija. I Michiko wybija. Michiko wybija. Muszę zobaczyć, kto to ma kontuzję. Kontuzja Costanzo, superowo. Nie, poczekaj, zobaczymy na razie. Może później. Na razie to se leży. Może wstanie za chwilę.
Troxlers. Bursztal. Aisrala. Aisrala. Weisler. Faul był na mnie. Weisler. Engl. Ślizg Cirkensa nieudany. Cirkens. Udaje do Kentrala. Troxler. Ślizg nieudany. Troxler. Czy będzie? Michikow. Trybojewicz. Trybojewicz. Trybojewicz środkiem. Trybojewicz. Ja już nie chcę biegnąć środkiem. Dobra, gaz. Dośrodkowanie do Kentrala. Kentral główka. Nie ma gola. Ślizg nieudany. Więcej zawodników w Liechtensteinu. Dobra. Buffer Grab czy Engl? <gasps> Oh my god! Oh my god! To się na prawo rzucę. Na prawo. Na prawo. I mówię na prawo, ale rzuciłem się na lewo. Nadal jest 1-0. Costanzo, no Costanzo. Fajnie biegnie. I jeszcze sprintem do tego. Biegnij, Costanzo, Costanzo, bądź szybszy od Bergmistera. A, zmianę miałem zrobić. Dobra, to zobaczymy, kto jest szybszy. Dobra. O, Carson. A Salomon? Nie, Carson. Duży jest Carson. Ten. To jest Carson, tak? To jest. Nie, to jest Labiś. Ten. Gdzie jest ten Carson? A, tutaj jest ten Carson. To taki dobry. No szybki jest, to nam się przyda. O, teraz Soniemu.
To Coli. Fabregas. Benhaim. To Coli strzał! Jeszcze Benhaim główka broni! Ale nie w tę stronę wybiłeś. Szkoda, że mu nie powiedziałam, że w tę stronę ma wybić. No. Trybojewicz. Fabregas. Central. Costanzo, niech zejdzie z tego boiska, Costanzo. To robię, żeby Costanzo szedł z boiska. O. Wyszła. Albo on wystał. Jeszcze go trzymamy. Udało mi się. No Costanzo. Costanzo, nie ma, masz złe życie. Nie zmienią cię. Bo nie ma kiedy. O, my God, teraz może. Teraz, tak! Nie no. Massimo Flejnik. Nie no, nie no, nie no, nie no. To jest koszmar. No teraz musimy strzelić im. Ty jesteś Carson szybki też. To ciebie też wykorzystam. Wyszła? Jest, wyszła. Jest, mamy szczęście. To Coli. To Coli! Ach! I dogrywka, proszę państwa. W drugim meczu dogrywka. Za chwilę będzie w trzecim meczu dogrywka. Będzie we wszystkich meczach dogrywka. Fabregas. Fabregas sam poszedł. Dobra, mamy rzut z autu, tak jak zawsze. Benhaim. Central. Central! Zabrali mi piłkę. Czerkans. Czerkans do Fabregasa. Fabregas nie ma komu podać, to jedzie sam. Teraz mu podam. Carson. No faul! Byłem tak zdaronowany. Nie wiem. Ach! O nie, błąd! Ale mi się udało. A! Wybij to. Wybij to. Idź, złe podanie. O, Trybojewicz. No, znowu mi zabierają tą piłkę. Dobra, Czerkans.
Central. No jaki faul! No i to wszystko jest faul. Czoxlers. Główka. I Benhaim. O ludzie, teraz to trzeba kryć ich. A! O ludzie, teraz to już będzie. Mówię wam. Jest! Jest! Bronił nasz najlepszy bramkarz. No i patrz, zobacz, jak ich wykiwałem, patrz. Ja. A teraz ja by teraz nie wybronił tego karnego, to już by było po meczu. Szybko, dobrze się zatrzymałem w polu. No nie no. Wessler. Carson. Fabregas. Fabregas. Tribojewicz. No jak mu zabrali piłkę, jak ja się cofnąłem? Nie wierzę w to. Za chwilę mi gola strzelą. No zobacz, jak teraz pozycję zrobili. Jest. Biłem, ale nie tak. Jest, karnego nie. Ja już myślałam, że już karny i gol! Nie ma gola, główka! Nie no, nie piąstką! Fabregas, szybko podawaj. Carson. Central. I koniec spotkania. Rzuty karne znowu są. Nienawidzę tych karnych. Dobra, teraz w lewo. Ja w środek! Błąd. Teraz to już nie wiem. Teraz już nie wiem. Teraz ja... Jest, udało mi się, jest. Teraz się w prawo rzucimy. Zobaczymy, co teraz się stanie. W prawo, proszę, w prawo, strzelaj. Ja! Ja myślałam, że już po linii tak przeszło i ta... I wpadło. Jest! Udało mi się. Dobra. Znowu w prawo się rzucimy. No a ciągle w lewo mi strzela.
No, ale ciągle teraz mu w prawo strzeliłem. Chyba teraz zwrócimy się w lewo. Zobaczymy, co zaraz się stanie, jeśli się wrócę w lewo. W lewo! No i teraz w prawo. Teraz, nie. Teraz proszę, obroń to. Obroń to. Co ja gadam? Strzel to. Jest! Był bliski. Teraz się w prawo rzucę. Wcześniej to bez problemu, a teraz z trudem. A teraz w prawo, w prawo, w prawo, w prawo. W środek! O ludzie. Teraz to już nie wiem, gdzie się rzucić. Teraz to już nie wiem, gdzie strzelić. Dobra, w prawo strzelam. Jest! Był blisko. Ale ciągle też w środek. W środku stanę. Ach! Już chciałem nacisnąć ten przycisk. Się rzucić. Ojeju! Za mocno! Za mocno! Nie, jest. Wiem, że za mocno. Teraz w lewo się rzucę. Proszę, weź się. Uspokój, znowu w prawo mi strzelił. Ja ciągle myślę, że on to obroni. Jest! Prawie w okno. No i teraz to ja nie wiem naprawdę gdzieś. Przecież to będzie... Teraz on musi to skrzanić, żeby ten... Dobra. Jest! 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 Ale pięknie! Ale pięknie! Michiko, od ciebie zależy! Od ciebie zależy! Jest! Wygrałem! Wygrałem! Ale pięknie! 1-1 i 6-5? Tak! Nogami dotknął! Ale to były emocje! Co za emocje! Nogami dotknął! Ja myślałam, że już tak wpadnie, tak, że odjął nogami i tak wpadnie do bramki, w okno może. Nowy element układanki. Liechtenstein 2 na 3. Nowy zawodnik, zawodnik z ławki. Możemy zbudować trasę Liechtenstein-Litwa. I to jest Bęcik. Wow, Bęcik. Zobaczymy, to jest ładny. Bęcik. Odrzucam siebie. Zawodnik jest podnoszony przez swoich kolegów po meczu eliminacyjnym grupy I Vaduz z 3 czerwca 2011 roku. Zbudujemy teraz do Litwy, co będzie, jeśli będziemy grać z Litwą? Odblokujemy nową grupę. To musimy teraz ten... Teraz to byśmy musieli teraz zagrać ze Szkocją, żeby odblokować ten. A wiem, co zrobię. Wykończę Liechtenstein.
Wykończę Liechtenstein, zagram ze Szkocją, z Litwą, z Czechami. Nie, nie, nie będę wykończył. Tak. Teraz na następnym odcinku zagram chyba ze Szkocją, potem z Litwą, z Czechami. Potem wykończę Liechtenstein i zagram z Hiszpanią, czyli ja raz, dwa, trzy, cztery, jeszcze pięć odcinków. Nie wiem, pomyślimy. Dobra. Pomyślę nad tym. Pomyślę nad tym przez ten czas. Dobra. Kończymy ten odcinek. Cześć.